No i co?
Nie odbiera. Nie wiem, co mam zrobić. Dzwoniłam już chyba z siedem razy. Mam zostać, mam jechać, czekać, aż oddzwoni.
Może jedź tam. Ruch na drodze jest mniejszy. Może pojadę z tobą.
Tak, proszę, jedź tam ze mną. Nie wiem, jaki widok tam zastanę. Może zrobiła coś głupiego.
Dawaj, zbieramy się.
Tylko załóż kurtkę, bo jest chłodno. Po ostatnim incydencie dorobiłam klucze. Wolę trzymać rękę na pulsie.
Jezu.
Magda!
Magda!
Magda! Magda! Magda! Magda, słyszysz nas? Magda!
Dlaczego wy tu jesteście?
Bałyśmy się o ciebie. Wszystko okej?
Tak, zasnęłam po pracy, strasznie zmęczona byłam. Tak, jest okej.
My, ja... Bałam się o ciebie. Bałam się, że znowu próbowałaś coś sobie zrobić.
Ja czuję się bezsilna, ale, ale nie zrobię tego, co ostatnio. Ja, ja chcę wyjść na prostą, chcę pójść do specjalisty.
Jak mogę ci pomóc? Chcę być dla ciebie wsparciem.
Jej nastrój jest nakierowany na negatywne myślenie. Nie widzi rozwiązania swoich problemów. Kiedy dotychczasowe sposoby poradzenia sobie z tym nie pomagają, wszystko idzie w jednym kierunku – samobójstwa. Ma być ono uwolnieniem od aktualnego cierpienia emocjonalnego. W świetle braku innych strategii zaradczych, myśl o samobójstwie wydaje się być dla takiej osoby jedynym skutecznym rozwiązaniem. Mając kontakt z osobą w kryzysie suicydalnym, należy wziąć pod uwagę, że jej działania nie są tylko straszeniem środowiska i próbą zwrócenia na siebie uwagi. Jest to sytuacja, której skutków nie możemy przewidzieć. W kontakcie z taką osobą zachowuj spokój i łagodność. Zainicjuj kontakt. Zaproś osobę w kryzysie samobójczym do rozmowy, pytając: jak mogę Ci pomóc? Co sprawi, że poczujesz się lepiej? Co dotychczas pomagało Ci w pokonywaniu trudności? Kto do tej pory był dla Ciebie wsparciem? Komu na Tobie zależy? Wysłuchaj bez osądzania, okaż zrozumienie i akceptację.
Osoby, które decydują się na taki krok, potrzebują pomocy, a nie oceny. Okaż zrozumienie. Nie zostawiaj takiej osoby samej. Czasami zwykła rozmowa, wysłuchanie problemów działa kojąco, a nawet terapeutycznie. W razie konieczności powiadom służby ratunkowe. Zadzwoń pod numer alarmowy sto dwanaście.